Jesteśmy u naszych <laughs> kostarykańskich. I tak są nauczone, że jak tylko się otwiera u nich drzwiczki do klatki, żeby wyciągnąć miseczkę, to zawsze czekają na winogronko. Zobaczcie, jak oni to wtrężalają. Drugi oczywiście sobie tutaj przy miseczce i pilnuje miseczki. Hej, mały, pokaż się. Pokaż się, mały. O, też je winogronko. Też zadowolony. No i teraz mogę sobie spokojnie. No, zejdź, mały, zejdź, zejdź, zejdź. O, wziąć miseczkę, bo dosłownie nie pozwalają nam jej zabrać. Tak lecą. Uwielbiają winogrona. Każdego dnia musimy pamiętać, żeby chociaż te dwie sztuki mieć tylko dla nich. Żeby móc im dać przy otwieraniu drzwiczek. Zobaczcie, jak się ogonkiem nakrywa, całe plecki, główkę. Pewno łóżki sobie grzeje ogonkiem. No, latem tak nie widać. Ogonek oczywiście jest na plecach, ale taki wywinięty, a teraz jest normalnie jak czapka taka opuszczona między uszy. Pewno marzną w łóżkach. No dobra, muszę uciekać, bo zaraz zjedzą i wyskoczą mi tutaj za klatkę.